W tym zadaniu musimy obliczyć całkę nieoznaczoną z funkcji x razy tangens kwadrat x. No i będziemy całkować przez części. Żeby scałkować tę funkcję przez części, to możemy zapisać tangensa kwadrat x jako pochodną jakiejś innej funkcji. Więc zapiszmy, że ta całka jest równa całce z x i zamiast tangens kwadrat x możemy napisać, że to jest to samo co tangens x odjąć x prim, no i jeszcze dx. No i teraz pierwsze pytanie pewnie jakie wam się narzuca, to jest, a skąd ja właściwie wiedziałem, że jeżeli zróżniczkujemy tangensa x minus x, to otrzymamy tangens kwadrat x. Już pokazuję, jak ja do tego doszedłem. No, pierwsza rzecz to oczywiście każdy wie, że ta pochodna tangensa x to jest 1 przez cosinus kwadrat x. Czyli inaczej mówiąc, jedynka to jest sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x. Ta równość zachodzi dla dowolnej liczby rzeczywistej, prawda? Jedynka trygonometryczna. No i dzielimy to przez cosinus kwadrat x. Sinus kwadrat x przez cosinus kwadrat x to jest inaczej mówiąc tangens kwadrat x. No i tu jeszcze mamy plus cosinus kwadrat x przez cosinus kwadrat x to będzie plus 1. Czyli w tym momencie mamy coś takiego, że tangens x prim to się równa tangens kwadrat x plus 1, czyli inaczej mówiąc tangens kwadrat x to się równa tangens x prim, no i minus 1. Czyli tangens kwadrat x to się równa tangens x prim, no i zamiast minus 1 możemy napisać, że to jest to samo co minus x prim. Jeżeli zróżniczkujemy x, to otrzymamy 1, czyli tangens kwadrat x to się równa, różnica pochodnych to jest pochodna różnicy, czyli możemy zapisać, że to jest tangens x minus x prim. Tak ja do tego doszedłem. Czyli wróćmy do liczenia tej całki. Teraz stosujemy wzór na całkowanie przez części i otrzymujemy x razy tangens x minus x minus całka z pochodna z x to jest 1 razy tangens x minus x, no i jeszcze dx to się równa x razy tangens x minus x kwadrat i będziemy mieć tak, minus całka z tangens x, no i jeszcze plus tangens x dx, no i plus całka z x dx. To się równa x razy tangens x minus x kwadrat. Może najpierw policzmy tę całkę z x. Całka z x to będzie po prostu plus 1 druga x kwadrat. Jeżeli zróżniczkujemy 1 drugą x kwadrat, to otrzymamy x. No i jeszcze mamy minus całkę z tangens x dx. No i tę całkę z tangens x to może policzmy gdzieś z boku, a później tylko wpiszemy tutaj wynik. Napiszmy, że całka z tangens x dx to się równa. No wiemy, że tangens x to jest inaczej sinus x przez cosinus x dx. No i to się równa, możemy scałkować tę funkcję przez podstawienie. Możemy pod cosinusa podstawić t. Napiszmy, niech t to się równa cosinus x. No to wówczas dt to się równa pochodna cosinusa x to jest minus sinus x dx.
W takim razie sinus x dx to się równa minus dt, czyli będziemy mieć tak, całka z, zamiast sinus x piszemy, sinus x dx piszemy minus dt, no i zamiast cosinus x piszemy t, no i to się równa minus leci przed całkę, czyli mamy minus całka z dt podzielić przez t, no a to się równa minus logarytm naturalny z modułu z t, plus jeszcze jakaś dowolna stała c, a to się równa minus logarytm naturalny z t, czyli z kosinusa x, no i plus c. Wracamy tutaj i możemy napisać, że nasza całka jest równa x razy tangens x minus x, aha, tutaj mamy minus x kwadrat plus 1 druga x kwadrat to będzie minus x kwadrat przez 2, minus będzie minus minus ten logarytm, czyli będzie plus logarytm naturalny z modułu z kosinusa x, no i plus jeszcze jakaś dowolna stała c. Całka policzona. Funkcja pierwotna funkcji x razy tangens kwadrat x jest równa właśnie tyle. Oznacza to, że gdybyśmy policzyli pochodną z tej funkcji, to otrzymalibyśmy funkcję podcałkową. Koniec.